Najwyższy czas na wesołe miasteczko. No dobra, Rupercie, prastary dziadzie, jesteśmy w wesołym miasteczku, tu gdzie chciałeś, a raczej nie chciałeś być, ale myślę, że nie będziesz żałował. Może zacznijmy od tego, przy czym stoimy, co?
Tak, tutaj chodź do Bum Dum. To jest chyba jakaś kolejka.
Co to jest bum dum, jakaś kolejka?
Nie wiem.
Dzień dobry, wie pan, co to jest bum dum, jakaś kolejka? Bum dum, jakaś kolejka? Nie wiem, bum dum to chyba nie jest jakaś kolejka, ale nie byłem tam, więc musicie przede wszystkim sprawdzić, czy macie odpowiedni wzrost, bo inaczej was nie wpuszczą. Tutaj po lewej. Ja mam 1,93 m. Patrzcie. O, mój wzrost jest w sam raz, na zielono. Rupercie, sprawdź. No, ja to w kapeluszu mam taki jak ty. No i git, a Ewka?
Ja jestem jeszcze wyższa dzięki uszom.
O, to wszyscy macie dobry wzrost, możecie iść na bum dum. Powiecie mi potem, co to jest, bo ja nie wiem, nie byłem. Dobra, to chodźcie. Halo, Ewka, Rupert. Idę.
Może ja tu z boku?
O, po środku. Dobra, to ja też się odsunę, żebyśmy się nie zderzali. Okej, to go. Ej, co się stało? Chyba nas gdzieś przeniosło.
Tak, gdzieś nas przeniosło. Zobaczcie, to jest inne miejsce.
A, czyli ten park jest aż taki duży. Dobra, to wracajmy tam, gdzie byliśmy na początku, żeby niczego nie ominąć. A potem tu przyjdziemy. Znaczy, przyjedziemy na Bumdumie. To tu, dobra, come on.
Yeah! To gdzie? Znaczy dokąd?
No tam, gdzie idziesz, może być, w prawo.
Co to jest?
Nie wiem, chodźmy. A tu nie po schodach? Co za różnica, Rupert. Ważne, że się dobrze bawisz. To co? 3, 4, go! Nic się nie dzieje.
Ej, ludziska, co to ma być? Bez obsługi nie wolno wsiadać.
O, nie wiedzieliśmy, przepraszam.
Dobra, macie dobry wzrost?
No już sprawdzaliśmy, wszyscy mamy na zielono.
Tak, mamy dobry wzrost, nawet ja.
Dobra, to puszczam wam play. Jesteście gotowi? To jest hardkorowa przejażdżka. Na pewno jesteście gotowi?
Tak, jesteśmy gotowi, proszę włączyć.
Okej, 3, 4, Ry.
O! A! Orzesz! Orzesz! O! Wypruło mnie z butów, co to było?
Ta atrakcja nazywa się Hardkorowy Spadek w Otchłań.
Tak właśnie się czułem. Spadliśmy w otchłań, hardkorowo. Dobra, wychodzę stąd, bo się zżygam.
O, ja też.
A dla mnie lajtowo. Chodźmy gdzieś indziej.
Dobra, chodźmy. Tu już nic nie ma. To
To w lewo. O! Tu jest coś.
Ja wsiadam.
No ja też. Dawajcie, sprawdzimy, co to jest.
Uuu, dzień dobry, czy mam puścić play? Chcecie na pełną hardkorowość, czy lightowo? Tutaj mam taki suwak.
Pełna hardkorowość.
Uuu, dziadzie prastary, jak ty się rozkręciłeś.
Dobrze, to pełna hardkorowość. Suwak na maksa. Aaaa! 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 Woohoo! Aaaa! Wyłącz to! Wyłącz to! Wyłącz to!
Wyłącz to! Nie żartuję, jest lightowo! Ha, ha, ha! Uhu! Nie no! Luhu! Ludziska! Ludziska! Mega hardcore! Aaaa!
Nie no, lightowo nie jest, ale zaraz się znowu zżygam. Znaczy, nie boję się, ale się zaraz zżygam. Weź to wyłącz! Panie, weź to wyłącz! No na pewno mam to wyłączyć? Tak, wyłącz to, już jest git. To może suwakiem w dół. O, proszę bardzo.
No, teraz to jest nuda.
Ale możecie chociaż odpocząć. Nie no, racja, dobra. Okej, to może stop. Szukamy następnej atrakcji, ta jest zbyt... Znaczy nie, jest fajna, ale zaraz się znowu zżygam. No dobrze, zatem zatrzymuję. Ej, ale jak mam stąd siąść? Kazaliście zatrzymać. Nie no, nie aż tak, weź nas opuść. Okej. Uhuhuhuhu. Ej, wyłącz to, ej, zwariowałeś? No, przepraszam, taki dowcip. Już wyłączam. Można wychodzić. Ha, ostro.
A naprawdę ostro.
Jak zwykle lajtowo.
Nie no, ja się prawie znowu zżygałem. To co, lecimy dum-dumem, bum-dumem na następne atrakcje?
Tak, ja jestem bardzo chętny.
No, prastary dziadzie, jak ty się rozkręciłeś.
A jak? Na starość chociaż tyle się pobawię.
Okej.
To lecimy. O, Dobra. Dolecieliśmy do Krabo Krabo. Zapraszam do wyjścia. Woo! Ej. Wow, patrzcie, deskorolka. Dobra, nieważne, to nie moja.
Idę, idę.
To co, w lewo czy w prawo?
Prawo. To jest kolejka górska, znaczy krabowska. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Gdzie tu się wsiada?
Nie wiem.
Aha, to może tu. O. Nie, tu się nie da. Dobra.
A, gdzie się wsiada do krabokolejki, to wiem, to po prawej, tam bardziej, bardziej.
Tam, widzę to, chodźcie.
Ej, Ewka, skąd masz tego balona na głowie?
Nie wiem, przyczepił się, nieważne, jestem teraz sexy.
Masz balon przyczepiony do peruki.
Jakie peruki?
Dobra, nieważne.
Dzień dobry, czy możemy skorzystać z krabo kolejki górskiej?
Oczywiście.
To proszę zatrzymać.
Oczywiście. Zapraszam do środka.
Chodźcie!
Idę.
O, ja się zmieszczę? Nie zmieszczę się. No niestety, tylko dwie miejscówki tu są. Startujemy. Go! No hula! A, ha, ha, zdążyłem! A!
O! O! A! O Jezus Maria, Elka! Ostro! Żnie! A! Weźcie, zaraz się zżygam! Zatrzymajcie to! Zatrzymaj to, gościu! Zatrzymaj to! Zatrzymaj to! Zatrzymaj to! Ej! Halo! Chce pan wysiąść? Mogę, bo zaraz faktycznie tutaj mnie kręci.
Weź wypuść proszę moich przyjaciół. Okej. Okej. Zwolniłem, żeby było łatwiej zatrzymać. Dzień dobry. O, jeszcze kawałek. Zapraszam do wyjścia.
Masz tu balona na łeb. Tak jak ja. Zaraz się zżygam.
Mówiłem ci.
Nie, ale wcześniej mi się nie chciało żygać, ale to już był hardcore. Dobra, dziękujemy panu.
Proszę.
Dobra, to chodźcie w lewo.
To jest krabo, krabo, można coś wyłowić.
Przepraszam, możemy coś wyłowić? Jasne. Ja chcę, ja chcę, ja chcę wtedy. Marcin, postawisz?
Okej, gdzie się wrzuca?
No tutaj.
Dobra, wrzuciłem.
Dobra, to nie, tego nie chciałam. Ja chciałem coś innego. Chciałem rekina. O, tu się klika. O. Albo nie, delfina jednak. To tu. I voila. Wygrałem delfina. Subcio. Masz, podtrzymaj dziadzie.
Okej.
O ja, Ewka, to jest breakdance. Kojarzę takie coś.
Breakdance? Ja też. Dawajcie. Łapa.